Witajcie, mistrzu.
Przychodzę w sprawie Białej Damy.
Taką miałam nadzieję. Tyle to moje ogłoszenie wisi, że już wyblakło na słońcu.
Jakoś mi się udało przeczytać, ale i tak potrzebuję więcej informacji.
Pytajcie, ile wlezie. Na pola i tak strach chodzić, żeby nie skończyć jak Mirko i jego banda.
Mirko i reszta?
Tacy czterej, pijaki i nic po nie. Osuszyli parę kufli i uradzili, że jak wespół białą damę przechędożą, to pójdzie w cholerę.
Romantycy.
Ale biała dama widać odrzuciła ich awanse. Ciągle leżą w polu. Ludzie boją się ich chować.
Biała dama straszy na polach?
Tak, tu zaraz za chałupą, przy starej wieży. Ludzie mówią, że tam zamieszkała. To jak, wybawicie nas od niej?
Najpierw porozmawiamy o nagrodzie. Dama nie zając nie ucieknie.
A, niech będzie. Tyle jeszcze mogę dołożyć.
Zajmę się tym. I to skuteczniejszą metodą niż Jurny Mirko.
Strach teraz na ulicę wyjść.
Cokolwiek zobaczył przed śmiercią, nieźle się wystraszył. Ciało wysuszone na wiór, ślady poparzeń, robota południcy. Bardziej zawodnicy. Skóra blada, chociaż nie stracił krwi, czyli to nie wampir. Miały być cztery ciała. Zaschnięta krew, bardzo stara. Ślad osmalenia jest za to świeży i nienaturalny. Medalion drży przy nim. Ślady są głębokie, nierówne. Ktoś uciekał w panice na oślep. Powinienem przeszukać tę wieżę.
Ślady krwi prowadzą do piwnicy. Gule ściągnęły ciało na dół, ale to nie one go zabiły. Skóra jest nienaturalnie blada i popękana. Wszystko wskazuje na to, że to południca. Unika mnie, ale jeśli zdobędę coś, co do niej należało, będzie musiała mi się ukazać.
Witajcie, mistrzu.
Wygląda na to, że ta wasza dama to południca.
Czyli bogowie, biedna Lusia.
Ta Lusia miała brać ślub, prawda?
Tak, rodzice przyobiecali ją kowalowi z miasta. Majętny był, prawda, ale starszy niż elfie ruiny. Lusia uciekła sprzed kobierca na pole i podcięła sobie żyły srebrnym sztylecikiem, który dostała na zrękowiny. Czekajcie, pokażę wam. Rodzice Lusi nie chcieli go ani do grobu złożyć, ani sprzedać. Poprosili, żebym przechowała.
Potrzebuję jakiegoś osobistego przedmiotu, żeby ją wywabić i przegnać. Ten sztylet byłby akurat.
Weźcie, tylko zabijcie Lusię tak, żeby już więcej nie cierpiała.
Dalej! Graj, muzyko.
Jakbyś cebulę z olejem zajadał, to byś wybladły nie był.
Witajcie, mistrzu.
Po problemie. Możecie wrócić na pole.
Dziękuję. Proszę, to pieniądze i niech wam się szczęści.